Przyszłam do TK Maxxa, bo chciałam znaleźć jakiś kosz taki plażowy, ale ten jest olbrzymi. Strasznie mały wybór. Myślałam, że będzie tego dużo. Nie, nic ciekawego. Totalnie nic, słuchajcie. Jak nigdy. Myślałam, że skoro nie ma tych koszyków plażowych, ani takich toreb, które by mi się tutaj sprawdziły, to może okulary, ale zobaczcie na to. Połowa asortymentu. No dosłownie straszne. Nie wiem, czy oni są przed dostawą. Te mi się nawet spodobały, Timberlandy. Ja lubię taki fason awiatorek. Te fajne. No, cena też całkiem fajna. Te byłyby całkiem niezłe, gdyby nie to bling bling z boku. Nie lubię takich elementów. Weszłam do Guessa, żeby zobaczyć ubrania. Są śliczne sukienki, bluzka, dżinsy. Zaraz to wszystko przymierzę i pokażę. Nie, jakoś nie podoba mi się. Mierzymy dalej. Kolejny fajny materiał, ale nie, jakby za duża. Coś tu jest nie tak. Tutaj cena tej ażurkowej sukienki. Ona jest z bawełny. Bluzka mi się strasznie spodobała, taki styl boho. Przepiękna, przepiękna. Jeszcze tylko sprawdźmy skład.
O, poliester. Ta bluzka cudowna. Piękna jest. Szkoda, że to poliester. Wzór cudowny. I mam jeszcze dżinsy na sobie. Z wysokim stanem też fajne. Te spodnie zmierzyłam w rozmiarze 27, były spoko. Fajne, z wysokim stanem, dosyć szeroka nogawka. Reserved full sukienek, full dosłownie, na wyprzedażach. Zobaczymy, jeżeli coś fajnego mi wpadnie w rękę, to zmierzę to na pewno. Powiem wam, że podoba mi się to, że tutaj kolorystycznie są poukładane sukienki i łatwiej jest naprawdę szukać czegoś. Myślę, że spokojnie można tutaj buszować ze 2 dni, słuchajcie, i wybierać. Tego jest tyle, że naprawdę, zobaczcie, cały sklep po prostu jest praktycznie na wyprzedaż. Też fajne bawełniane, czerwone takie shorty, super. Różowe. Spodnie. O, takie sukienki są bardzo fajne. Dużo super koszul bawełnianych. Ta biała jest fajna, taka w stylu boho trochę. I takich klasycznych w paseczki. Też ekstra. Wszystkie naturalne. Standardowo nie mogłam nie wejść do Reserved. Zobaczcie, ile tego wzięłam. Wszystko z wyprzedaży. Będziemy mierzyć. Ta bardzo uniwersalna się wydaje. Ta to takie lekkie szaleństwo. Tutaj też takie typowo wakacyjne sukienki. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Tak, gdybyście pytały, sukienka, którą mam na sobie, też jest z Reserved, z wyprzedaży. Ona jest w 100% z bawełny. Bardzo fajna na lato. Także polecam, podlinkuję Wam pod filmem. To pierwsza, coś ostatnio mam z tymi paskami, ale ta jest mega fajna. Materiał fajny, taki grubszy, sweterkowy. No, powiem Wam, że podoba mi się, nawet nie podkreśla mocno brzucha, co zwykle u mnie niestety widać. Ta długość super. Chyba ją wezmę. Kolejna bardzo kolorowa. Co materiał ma taki jakby, on chyba nie jest naturalny, zaraz sprawdzę na metce. Jakby krepa?
Podoba mi się ten wzór, ale nie wiem, czy nie jest zbyt taki ostry. Ja Wam zawsze staram się pokazać jak najwięcej tych rzeczy w różnych kolorach, różnych fasonach, żebyście mogły zobaczyć, co po prostu jest. Jeżeli chodzi o tą sukienkę, to ona ma długie rękawy. Ja jej po prostu podwinęłam. Kolejna satynowa, taka koszulowa trochę, nie wiem jak to powiedzieć, bo nie piżamowa, ale wiecie. Teraz te satynowe sukienki są mega na czasie i ją można założyć i na co dzień, do trampek, tak jak widać teraz, ale też myślę, że na wesele się sprawdzi. No ta się pięknie układa na ciele, zobaczcie. Tutaj mierzę rozmiar M, S na pewno byłaby lepsza, ale nie było. Tak, cena tej pierwszej wpaseczki 69, rozmiar S, różowa MK 79 i ta niebieska w kwiatki 69 XSK. Jeżeli chodzi o materiał, bo się zastanawiałam tej wpaski pierwszej, to jest 70% wiskoza, 30 poliamid, czyli całkiem spoko. Te natomiast są niestety poliestrowe. Kolejna, zobaczcie, fajny wakacyjny klimat, taka ażurkowa na plaży, super do torebki z koszyczka. Ale nie podoba mi się ta halka. Ja wiem, że to jest taki zamysł, ale jakoś nie ujęła mnie. I tu dodatkowo jakoś wszystko się odkształca, mimo że naprawdę mega podkreśla tę partię. Ażurkowa, mierzyłam S-kę, 79 zł. Jeszcze tylko zobaczymy, jaki skład. No niestety, zobaczcie, 100% poliester. Fajna, ta mi się podoba. Fajnie tutaj odcięta, super dla dziewczyn w ciąży. Można nosić na dwa sposoby, albo z ramieniem, albo ze spuszczonym, odsłoniętym ramieniem. Spuściłam ramiona i wygląda tak. Fajnie, że ta guma jest tutaj taka dosyć mocna, że fajnie tutaj trzyma biust. Sukienka to była SK, 69 zł. Słuchajcie, w tą się ledwo zmieściłam. Tutaj jest mega krótka. Nie dla mnie, ale wykonana jest w 100% z bawełny, więc super przewiewny materiał. Ma coś w sobie, fason jest oryginalny, uważam. No i przewiewna bardzo. Bawełniana to była SK. Niestety nie ma metki, nie jestem w stanie Wam podać jej ceny. No, oryginalna sukienka, to trzeba przyznać. Jeszcze raz zmierzyłam tą białą w paseczki, pierwszą, żeby się upewnić, że ją biorę. A chyba będzie moja.
Fajna jest. Też, że ten fason i czy krój, czy wzór w paski będzie taki ponadczasowy. Fajna. Ona na bank ma w składzie len, bo to jest wyczuwalne. Piękny wzór, jakoś kojarzy mi się z tą kolekcją teraz najnowszą Małgorzaty Rozenek. Długa. Że chyba bym jej nie kupiła, bo się czuję za bardzo księżniczkowato, pewnie przez ten dół. No ale jakby nie było, sukienka jest piękna i jest z dobrego materiału. Sprawdziłam skład i 100% wiskoza i 100% bawełna, bo tu jest jeszcze podszewka. Cena, jak widzicie, 119, ja mierzyłam rozmiar 36. Fajna, byłam przekonana, że to jest jakaś mieszanka z lnem. Zobaczcie, jaka faktura. No, ciekawa ta sukienka na pewno. To na tyle z Reserved. Pokazałam Wam kilka propozycji, które mi osobiście najbardziej się spodobały z tego, co widziałam na sekcji wyprzedaży. Mam nadzieję, że mierzymy Wam się podobało. Zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami.